Cześć Kasiu.
Cześć, witam pięknie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kanału Cztery Żywioły. W dzisiejszym odcinku Kazimierz opowie nam
Generalnie o podziemiu,
o podziemiu,
trochę o internowaniu.
trochę o internowaniu.
Dlatego dzisiaj taka koszula właśnie, to jest oryginalna koszula z Zabrza Zaborza. Ona tak nie wyglądała w więzieniu, no bo tutaj te wszystkie podpisy kolegów, z którymi byłem w więzieniu, podpisywali się i opisywali, z jakiego są przedsiębiorstwa. Więc to jest oryginalna koszula, tak, i dlatego się ubrałem w tą koszulę, ponieważ będziemy mówili dzisiaj też właśnie o internowaniu.
Ja może postaram się tak trochę.
Więc podziemie w polskiej Solidarności rozpoczęło się właściwie jeszcze przed wprowadzeniem stanu wojennego. Wiele organizacji zakładowych, w tym nasza organizacja, Kopalni Silesia, już wtedy, czyli w październiku 1981 roku powołaliśmy podziemną komisję zakładową, pomimo że jeszcze nie było stanu wojennego, ale sytuacja już była taka, że można się było tego <clears throat> spodziewać. Czyli właściwie w naszej kopalni od października 1981 roku do 17 kwietnia 1989 to był cały czas, Solidarność pracowała w podziemiu. Więc czasami to podziemie, praca w tym podziemiu kończyła się więzieniem, czasami tylko aresztowaniem, czasami internowaniem, różnie, w różny sposób komuniści, socjaliści w Polsce szykanowali nas, którzy byliśmy w podziemiu. Podziemie to przede wszystkim miało na celu, żeby ludziom powiedzieć, pokazać, dać odwagę, ale też powiedzieć, że działamy, że nie jest tak, że jakiś tam bandyta podjął decyzję o stanie wojennym, w związku z tym wszystko się rozleciało. Otóż się nie rozleciało. Drukowane były książki, drukowane były gazetki, drukowane były Dokumenty różne. Mówiliśmy wcześniej o tych znaczkach, a tutaj pokażę na przykład, to jest przegląd wiadomości agencyjnych i właśnie taka gazetka między innymi taka była drukowana.
Ja może wezmę Państwu to tak postaram się pokazać, jak to wyglądało.
Tak.
Nie wiem, czy to tak będzie widać.
Tak.
No ja powiem Państwu, ja mam bardzo duży problem z tym, żeby to teraz czytać, bo to są takie małe literki, że musiałbym sobie kupić lupę. No ale wtedy pewnie z papierem, ze wszystkim był problem.
Tu jest, tak jest, tu jest Hutnik, to jest znowu inna gazetka.
No właśnie.
No a tu jest gazetka jeszcze przed stanem wojennym, to jest z maja 1981 roku, no więc wtedy był ogromny problem z papierem i właśnie stąd takie małe literki, ale też dlatego, żeby łatwiej było przenosić.
Mhm.
No bo to wiadomo było, że ta gazetka nie, bo ona jest jeszcze sprzed stanu wojennego, ale te, no to są już po stanie wojennym, no i łatwo, żeby przenosić. No trzeba się było trochę natrudzić, żeby tutaj to napisać.
No tak.
Podziemie polegało również na tym, że informowaliśmy radiostacje zagraniczne, tak jak Wolna Europa, czy Radio Londyn i tak dalej, i tak dalej. No wiele tych informacji szło. No i podziemie polegało też na tym, że organizowaliśmy się, czyli tworzyliśmy struktury podziemne, najpierw zakładowe, później regionalne i później już krajowe.
No właśnie, ale ty mi kiedyś opowiadałeś, bo to w tym podziemiu to nie było tak, jak teraz jest w organizacjach, że każdy każdego zna. Tylko mi opowiadałeś, że ta struktura była taka, że ci ludzie z najniższego poziomu nie znali tych na tym trochę wyższym, potem ci nie znali tych na jeszcze wyższym. Była to taka pełna konspiracja, tak? Także...
To była pełna konspiracja z tym tylko, że tych głównych szefów, czyli Wałęsa, Borusewicz i tak dalej, no to o nich wiedziano.
Mhm.
Wiedziano.
No tak.
I te gazetki właśnie polegały na tym, żeby informować, że oni żyją, że są, co z nimi się dzieje i tak dalej.
Mhm.
Natomiast czego nie było wiadomo? Nie było wiadomo, kto drukuje, gdzie drukuje, w jaki sposób to się odbywa, w jaki sposób przenosi się te materiały drukowane, bo sprawa nie była taka łatwa jak jest dzisiaj, to do młodzieży mówimy, że się weźmie, prześle się mailem i tak dalej. Wtedy były kopie robione na takim specjalnym urządzeniu, które później przewoziło się te kopie i znowu w innej drukarni, czyli konkretnie nie przewoziłem Bo osobiście to robiłem. Nie przewoziłem takich gazetek z Warszawy, tylko przywoziłem kopię takiej gazetki. No to była jedna, dwie takie stroniczki.
Mhm.
No i to wiozłem do człowieka, który zawoził to z kolei do drukarni, prawda? I ktoś inny znowu to przenosił i tak dalej. Więc tutaj ja to odbierałem w Warszawie, w pokoju, w mieszkaniu, to tam na Mariensztacie dostawałem, tak?
Mhm. Tak, opowiadałeś mi kiedyś, że słuchajcie Państwo, przychodził do kawiarni, podchodził kelner, on mu jakieś hasło, ten kelner mu przynosił herbatkę z kluczem pod spodkiem. No, kelner nie wiedział, kto on, on nie wiedział, kto to kelner. Potem przychodził, wracał, znowu hasło, oddawał ten klucz. W tym mieszkaniu jak wchodził, nikogo nie było, tylko miał jakieś instrukcje, co ma zabrać i tyle. No więc naprawdę to taki, to co zostawić, co zabrać, więc taki naprawdę można by było fajny film, taki dreszczowiec na ten temat napisać, nakręcić.
Co zostawić, co zabrać, nie?
Fajny scenariusz mi się wydaje w ogóle do tego.
No pewnie byłby dobry. No to było bardzo ciekawe. Rzeczywiście byłem kilkanaście czy kilkadziesiąt, już nie wiem ile razy tam w tej restauracji. Dzisiaj już jej nie ma, bo to jest restauracja na Placu Trzech Krzyży, zaraz za Placem Trzech Krzyży była taka restauracja.
Mhm.
No więc tam zmieniali się kelnerzy i tak dalej, i tak dalej, ale oni wiedzieli, że jak ja przyjdę i zamówię herbatę bez cukru, no to oni mi wtedy przynoszą tą herbatę bez cukru, a pod spodeczkiem był klucz taki do zamka. Yeti, pamiętam wtedy, <laughs> to były te zamki, no i mieścił się pod spodek, prawda? No, zabierałem ten klucz, wypijałem herbatę, no i jechałem na Mariensztat. Na Mariensztacie tam było mieszkanko, tak na pierwszym piętrze. Wchodziłem, otwierałem. Co było ważne, że nie można się było wtedy, bo to tak na filmach jak widzimy, nie?
Mhm.
Że ci, którzy to się rozglądają, czego ktoś tam nie widzi, no to od razu wiadomo, że coś chłop szuka.
Że coś...
No trzeba było pewnie iść do tych drzwi, pewnie sobie otworzyć, prawda, te główne drzwi do bloku, bo to blok był, wyjść na pierwsze piętro, pewnie nigdzie się nie rozglądając, otworzyć drzwi, wejść do środka, przeczytać instrukcję, odpocząć ewentualnie, bo tam można było się zdrzemnąć, no bo całą noc jechałem.
Mhm. Jechało się nocą. Mhm.
No i to, co przywiozłem, na przykład książki, czy na przykład odwrotnie, ja brałem z Warszawy ich materiały, czyli te
Mhm.
kopie, a przywoziłem kopie no, z Podbeskidzia. No i oni tam drukowali to i tam ci myśleli, jak to się dzieje, że te gazetki są tutaj nagle ta sama data i one są i w Warszawie, i tam. No a w ten sposób było to <clears throat> zorganizowane. Ważne.
Przejdźmy do tego więzienia, bo to jest też bardzo ciekawa historia, a obiecaliśmy Państwu, że te odcinki nie będą za długie, więc ja tak trochę będę Kazka wstrzymywał, bo on jakby się rozpędził, to byśmy 2 godziny tutaj nagrali odcinek.
Tak. No tam jeszcze było, bo co jeszcze, zanim przejdę do tego, to co było bardzo ważne, w jaki sposób byśmy się spotykali, przywoziliśmy przecież, bo co było ważne, że przywoziliśmy do Bielska ludzi, którzy później w duszpasterstwie Ludzie Pracy mieli swoje wykłady, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli to byli opozycjoniści albo ludzie zajmujący się kulturą i tak dalej, i tak dalej. No więc spotykaliśmy się również, na przykład osobiście się spotykałem z prokuratorem, prawda? Który prokurator nas informował o tym, co tam może się dziać i tak dalej, i tak dalej.
To też jest dobra, dobra historia.
No i całą tą ścieżkę, jak to zrobić, mógłbym tu opowiadać bardzo długo, jak to rzeczywiście wyglądało te spotkanie. Spotykaliśmy się również z ówczesnymi milicjantami. Oni później założyli związek zawodowy, już wtedy policjantów po 17 kwietnia 79 roku.
Mhm.
Więc to jest 89, tak, przepraszam.
89. 89, no. Nie no, tak, to ucieka.
No więc tak to się działo. Zbieraliśmy pieniądze, bo trzeba było przecież zbierać pieniądze. Te pieniądze były przekazywane ludziom, rodzinom aresztowanych, ale zbieraliśmy również żywność i tak dalej, i tak dalej.
No i to jest bardzo też ważny aspekt, że Solidarność, podziemie nie zostawiało tych ludzi, którzy gdzieś tam byli, rodzin tych ludzi, którzy byli internowani, czyli byli osadzani w więzieniu, tylko ich wspierało, bo to też trzeba ludziom powiedzieć. To nie było tak, że ci działacze szli, siedzieli, a rodziny zostawały na ludzie. Była ta odpowiedzialność i tej odpowiedzialności powinniśmy się uczyć teraz też, mi się wydaje, o tym pamiętać.
Tak.
Czerpać z tych dobrych wzorców, nie?
I no, w pewnym momencie i do mojego domu przynosili też, przychodzili pytać. Ja byłem trochę w innej sytuacji, jak byłem internowany. Było nas 4 internowanych z kopalni Silesia, ale nigdy nic nam nie udowodnili, bo gdyby nam udowodnili, to byśmy mieli procesy.
Mhm.
Więc dlaczego mówię, że nam nie udowodnili? Czyli nasza organizacja, choć była od października 1981 roku, czyli przed wprowadzeniem stanu wojennego, do 17 kwietnia nikt nam nie udowodnił, ani do nas się nie doczepiał, żeby wiedział to, co robiliśmy przez wiele lat. Sam areszt, aresztowanie, czyli zabrano mnie z domu w niedzielę, później żona mnie tam szukała w poniedziałek, gdzie tam jestem, jako jedyna mnie znalazła. I przez Przez areszt z Tychów, następnie przewieziono mnie do aresztu do Katowic, z Katowic już do internowania do Zabrza Zaborza. I w Zabrzu Zaborzu, bo nie mamy wiele czasu, bo tu mam takie pamiątki różne z tego Zabrza Zaborza, które, o, no, na przykład coś takiego jest. To niedokończone jest dzieło dla mojej córki, prawda? I
Ja to może postaram się.
tak,
Haha, no to jest dobre.
namalowane.
Ciekawe, ile dzieci będzie pamiętać, co to była za bajka.
Tak. I to robiliśmy i jak były spotkania z rodziną, no to moi koledzy to przekazywali. Ja nie zdążyłem tego przekazać z bardzo prostego powodu. <clears throat> Nigdy się nie poddajcie. Nigdy. Władza ma to do siebie, że czasami dostają jakiegoś małpiego rozumu, ale człowiek, obywatel poddać się nigdy nie może. Więc myśmy się też i tam, w obozie, w więzieniu, bo nie wszyscy byli internowani w więzieniach, byli internowani w ośrodkach wypoczynkowych, różnie to tam wyglądało, ale ja byłem w więzieniu w Zabrzu Zaborzu, no i tam zorganizowaliśmy, robiliśmy różne rzeczy, bardzo ciekawe, o tym by wiele, wiele mówić.
Mhm.
Natomiast jedną rzecz, którą zrobiliśmy, była bardzo ważna i dlatego żartem mówię o tym, że jestem jednym z najbardziej poszkodowanych przez komunistów człowiekiem w Polsce.
Wiesz co?
Pół żartem mówię.
Stój, bo o tym już wam opowiemy w następnym odcinku.
No właśnie. Ale chciałem, ale tak,
Mówiłem, że Kazkowi się nie da przerwać. <laughs>
ale chciałem powiedzieć tak, że bardzo dużą rolę odniósł tutaj Kościół i księża. I teraz zadajemy pytanie z nagrodami.
Mhm.
Kto do nas wyśle informację, jak nazywał się ksiądz, który był opiekunem Solidarności, ale dzisiaj jest patronem Solidarności. Niestety już nie żyje. I kto trzech pierwszych, którzy odpowiedzą na to pytanie, tak jak kiedyś dawaliśmy znaczki, trzy pierwsze osoby dostaną autentyczne takie ulotki z czasu stanu wojennego. Tutaj jest napisana data, numer, wszystko jest napisane, także nie ma żadnych problemów. To nie są przedruki, to nie jest ksero, to jest autentyczna, którzy do nas napiszą, będzie to autentyczny materiał z tamtego czasu, czyli mający dzisiaj 40 kilka lat, może trochę mniej niż 40, bo to w zależności od tego, z którego był wybrany. Zobacz, Tomek, jaki tu jest rok napisany, bo ja...
Wiesz co, no kurczę, nie dam rady chyba zobaczyć. To jest numer 42, rok.
Tak.
No nie powiem Państwu, bo nie widzę.
Bo nie widzę.
<laughs> Nie widzę.
Ale następny raz lupę.
Wezmę, następnym razem będę miał już lupę, to wtedy...
Tak jest, to będziemy widzieć, bo tu jest wszystko.
Ale na pewno wartość tych materiałów jest historyczna, jest duża, spora.
I bardzo ważne tutaj są informacje. Więc trzy pierwsze osoby, które do nas wyślą informacje, podając swój adres oczywiście, bo inaczej przecież tego nie możemy wysłać.
Znaczy adres prosimy potem już w wiadomości prywatnej, tak.
Tak. Tyle. Pozdrawiam bardzo serdecznie i rzeczywiście o tym, co stało się, dlaczego zostałem, nazywam sam siebie jednym z najbardziej poszkodowanych ludzi przez komunistów.
Najbardziej poszkodowany, tak. To już o tym w następnym odcinku.
To w następnym odcinku.
A ja bym Cię jeszcze zapytał, bo nakręcamy ten odcinek <clears throat> przed dzień Dnia Wszystkich Świętych. Jakbyś powiedział w trzech zdaniach tylko o ludziach, którzy już odeszli, a byli dla Solidarności, dla polskiego podziemia tego antykomunistycznego bardzo ważni.
No bardzo ważną to była właśnie ksiądz, na który nam odpowiedzą tutaj uczestnicy.
Tak.
To jest jedna osoba, ale wielu już odeszło, powiedzmy, już po tym całym stanie wojennym. To byli wartościowi ludzie, którzy odchodzili.
Mhm.
Oczywiście śmierć, 105 osób zostało zamordowanych
Kazik opowiada.
przez funkcjonariuszy w tamtejszej milicji i UB. Natomiast teraz już odchodzą ci, którzy rzeczywiście bardzo nam pomagali.
Także ja też bardzo Państwa proszę, jutro będziecie na grobach swoich bliskich. Pomódlmy się tam gdzieś, wspomnijmy ich, tych, którzy walczyli o to, żebyśmy dzisiaj my z Kazimierzem mogli nagrywać ten program, żebyście Państwo mogli żyć tak, jak żyjemy, bo żyje się nam naprawdę, uważam, fajnie. Ja tak trochę gdzieś tam tutaj po Europie zacząłem sobie jeździć i uważam, że Polska jest naprawdę wspaniałym miejscem do życia. Wspomnijmy tych ludzi, prosząc Pana Boga o to, żeby przyjął ich tam do siebie. No i zapraszamy oczywiście na kolejny odcinek, gdzie Kazimierz powie, dlaczego jest najbardziej poszkodowanym
I będziemy rozmawiać jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy i wtedy już ubogacimy to zdjęciami, a mianowicie jeszcze kiedy komuniści rządzili, czyli był to rok 1988, wtedy było ogromne trzęsienie w Armenii, w ówczesnym Związku Radzieckim.
Mhm.
I my, ratownicy górniczy z Silesii, między innymi, bo również byli ratownicy z Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego, braliśmy udział w ratowaniu tych ludzi w Armenii. O tym też sobie poopowiadam.
Zapraszamy Państwa. Dziękuję, Kaziu, za dzisiaj bardzo.
Wszystkiego dobrego.